Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, mam okazję przedstawić Państwu referat na temat obciążeń akustycznych konstrukcji obiektu zabytkowego na przykładzie sali koncertowej Filharmonii Krakowskiej w Krakowie. Chciałbym na początek podziękować mojemu przyjacielowi, doktorowi Stanisławowi Kaczmarczykowi, wszystkim nam znanemu, który zobaczywszy naszą ekspertyzę w tym zakresie powiedział, no nie, musicie to pokazać, bo to jest problem, który drąży czasami wielu zawiadujących obiektami zabytkowymi. No więc stało się tak, żeśmy przygotowali. Proszę Państwa, niejednokrotnie przedstawiciele służb konserwatorskich, a czasem także nadzoru budowlanego stają przed dylematem, czy można wydać zezwolenie na imprezę plenerową koło zabytku lub na koncerty w zamkniętych obiektach zabytkowych, jeśli wydarzeniom tym towarzyszy wysoki poziom hałasu. I tutaj trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy występujący w danym przypadku poziom hałasu, a ściślej wywołane tym hałasem obciążenie akustyczne elementów obiektu zabytkowego nie spowoduje uszkodzeń konstrukcji lub detali architektonicznych, które się znajdują w tym zabytku. A czasem jest to kwestia określenia, do jakiego poziomu dźwięku można dopuścić, aby takie uszkodzenia nie wystąpiły. I tu w przypadku Filharmonii Krakowskiej to było to właśnie pytanie, które chcieliśmy rozstrzygnąć. Jedną z dróg dochodzenia do takiej decyzji przedstawimy właśnie tutaj w tym naszym referacie na przykładzie konstrukcji sali koncertowej w budynku Filharmonii Krakowskiej. Z uwagi na stan konstrukcji budynku nadzór budowlany zdecydował o konieczności wykonania opinii, której celem było określenie wpływu drgań pochodzących od obciążenia akustycznego czy też ciśnienia akustycznego podczas koncertów muzycznych na elementy konstrukcji sali koncertowej, z uwagi na bezpieczeństwo dalszego użytkowania tego obiektu wraz z oceną możliwości dalszego prowadzenia w nim działalności merytorycznej, czyli muzycznej. Proszę Państwa, o jakim obiekcie mówimy? Z inicjatywy kardynała księcia Adama Sapiehy ukończony w 1931 roku budynek został zaprojektowany jako dom katolicki przez Józefa Pokutyńskiego. Wzorowano się na wybudowanym w 1897 roku w Brukseli słynnym budynku Maison du Peuple projektu Wiktora Horta, protagonisty stylu secesyjnego w architekturze. Użytkowany ten budynek jest od 1945 roku przez Filharmonię Krakowską. Jego elewacja i sala koncertowa ma charakter neobarokowy, a pozostałe pomieszczenia cechuje wystrój w stylu modernizmu.
Badania dotyczyły elementów konstrukcji sali koncertowej, która ma w rzucie poziomym, proszę Państwa, tutaj to jest ta sala koncertowa, ona ma w rzucie poziomym 36,9 metra razy 19,3 metra. Z tyłu sali znajduje się balkon, tutaj Państwo mają, który jest wsparty na tych dwóch słupach, które tu są widoczne i na bocznych ścianach. Ściany zewnętrzne wykonane zostały w tradycyjnej technologii konstrukcji murowanej, słupy również. Przekryciem sali koncertowej jest strop podparty na belkach ułożonych w kierunku krótszego jej boku. Belki o szerokości 50 cm podwieszone są na podciągach żelbetowych, ram żelbetowych, które są w środku. To za chwileczkę Państwo zobaczą. Każda belka podwieszona jest na 6 wieszakach stalowych. Na stropie sali koncertowej znajdują się pomieszczenia administracji i strych. Przekrycie budynku stanowi dach o więźbie drewnianej, kryty, jak tu widać, od zewnątrz częściowo dachówką, od drugiej strony blachą. Ze względu na przeznaczenie obiektu konstrukcja sali koncertowej obciążona jest dynamicznym ciśnieniem akustycznym pochodzącym od orkiestry lub systemów głośnikowych w trakcie prób i koncertów. Podczas prowadzonych badań do wytworzenia wysokich poziomów ciśnienia akustycznego wykorzystano układ 6 tutaj na estradzie ustawionych niskoczęstotliwościowych zestawów głośnikowych, które pozwalały na sygnał przestrajany w zakresie częstotliwości 25 do 120 Hz przy maksymalnych poziomach dźwięku do 120,6 dB. Takie badania żeśmy przeprowadzili. Przy czym ten maksymalny poziom został ograniczony w taki sposób, aby z jednej strony był reprezentatywny dla typowego użytkowania tej sali, a z drugiej strony nie doprowadził do uszkodzenia wystroju wewnętrznego w tej sali. Tu Państwo widzą rozmieszczenie czujników po kolei, a w sumie było 10 czujników ciśnienia akustycznego umieszczonych w sali. Dwa są na środku, jeden jest 1,5 metra nad posadzką, drugi jest 1,5 metra pod sufitem z tych dwóch punktów. Następnie kilka punktów umieszczonych na ścianie podłużnej sali, tutaj Państwo je widzą na różnych poziomach umieszczone, i na ścianie tylnej sali mamy też kilka czujników nad balkonem tutaj i pod balkonem tutaj. W efekcie dostaliśmy szereg wartości ciśnienia akustycznego, które Państwo tutaj widzą w górnej części tej tabeli w paskalach oraz wyrażone również w decybelach. Z każdych 10 czujników przy różnych sytuacjach. Ja tu pokazuję jeden z przykładowych wyników, bo oczywiście nie ma sensu pokazywać całego zestawu.
Tak wygląda, proszę Państwa, zamodelowana konstrukcja, którą analizowaliśmy. Żelbetowe ramy wstawione w budynku Filharmonii. Na tych wieszakach tutaj pod tym łukiem podwieszona jest belka poprzeczna, o której poprzednio wspominałem. Ponieważ obciążenie tak naprawdę od koncertów dotyczy tej części, więc myśmy zamodelowali tą właśnie część konstrukcji Filharmonii. Pozostała część budynku Filharmonii od strony ulicy Straszewskiego połączona jest z salą koncertową i stanowi jej dodatkowe podparcie, zwiększając sztywność jakby tej części, którą myśmy wycięli. W związku z czym, żeby uwzględnić ewentualnie wpływ tego podparcia, myśmy rozważyli dwa modele. Jeden bez podparcia, a drugi z podparciem przegubowym od tej drugiej części idący. I wyniki, które ja Państwu pokazuję, są wynikami, najgorszymi wynikami z obu tych analiz, czyli to, co jakby możemy oczekiwać w sumie najgorszego. W modelu obliczeniowym przyjęto, iż elementy betonowe wykonane są z betonu klasy C17,5 na 20, a elementy murowane z cegły ceramicznej na zaprawie klasy pierwszej. W analizie przyjęto więźbę drewnianą jako obciążenie równomiernie rozłożone na stropie od 1,5 do 5 kN na metr kwadratowy, w zależności od tego, jak to wynikało z konstrukcji. Ciężar warstw wykończeniowych przyjęto w zakresie od 2 do 8 kN na metr kwadratowy, a obciążenie użytkowe o wartości 2,5 kN na metr kwadratowy, czyli tak jak dla obiektów użyteczności publicznej. Wszystkie wartości obciążeń traktowano jako alternatywne, czyli w zestawach obciążeń i rozpatrzono ileś takich zestawów, a wyniki są znowu tymi najgorszymi z tego, co można było oczekiwać. Przy czym jako oddziaływanie dynamiczne przyjęto wyniki z tych pomiarów ciśnienia akustycznego, czyli parcie powietrza na ściany wewnętrzne sali, w tym także na strop balkonu w czasie użytkowania sali. Tak wyglądało to, taki jest wykres parcia od muzyki na sufit, taki jest wykres parcia z przodu, na środku i z tyłu ścian. Zwraca uwagę fakt, że nie zawsze wraz z odległością maleje amplituda. Na co chcę zwrócić uwagę, to są oczywiście pewne zjawiska rezonansowe, które się pojawiają. Na podstawie przeprowadzonych obliczeń dynamicznych konstrukcji sali koncertowej otrzymano wartości sił przekrojowych i wytężeń w głównych elementach nośnych tej konstrukcji. Wartości naprężeń obliczono, stosując hipotezę wytężeniową Hubera Misesa Henkiego. Naprężenia w przekrojach elementów konstrukcji oraz przemieszczenia tych elementów przedstawię na całej konstrukcji oraz na wydzielonej ramie. Proszę zobaczyć, to są naprężenia główne w całej konstrukcji i na pojedynczej ramie od obciążenia tym ciśnieniem akustycznym. Maksymalna wartość tutaj, te czarne, to jest 25 kilopaskali. Następnie, proszę Państwa, tak wyglądają te wartości od obciążeń własnych i użytkowych, bez obciążenia akustycznego. Tu Państwo widzą, że skala jest zupełnie inna. Mamy do 7000 kilopaskali w tych miejscach. Również przemieszczenia. To są przemieszczenia od obciążenia ciśnieniem akustycznym. Proszę zwrócić uwagę, że maksymalne tutaj w środku tej belki występujące to jest 0,3 mm, 3 setne, przepraszam, milimetra. Natomiast od ciężaru własnego i obciążeń użytkowych mamy 6,75 maksymalne. Więc widać, na ile to jest różnica. I tu Państwo mają porównane najgorsze wartości. Maksymalne wartości sił w wieszakach od obciążenia akustycznego 1 kN, od obciążenia ciężarem własnym i użytkowym 143 kN. Następnie wartości wytężeń słupów pod balkonem, bo te słupy były takim newralgicznym punktem, który nadzór budowlany zakwestionował, ich nośność. Mianowicie od obciążenia akustycznego 32 kPa, a od obciążenia własnego i użytkowego 1950 kPa. Czyli gdybyśmy przeliczyli te wartości, to mamy tak. Od obciążenia akustycznego naprężenia wzrosły około 0,4%. Od tego ciśnienia akustycznego przemieszczenia również około 0,4%. W wieszakach siły wzrosły przy wysokim poziomie muzyki wzrastają o 0,7%. Oraz przy ekstremalnych stosunek tych w słupach sił to jest wzrost o 1,6%. Więc jak wynika z tych przytoczonych danych, wymuszenie dynamiczne spowodowane oddziaływaniem akustycznym w przypadku tego obiektu nie ma znaczącego wpływu na wytężenia, które są. Na tej podstawie sformułowano wniosek końcowy, że oddziaływanie akustyczne nie stanowi zagrożenia dla bezpieczeństwa użytkowania sali koncertowej Filharmonii Krakowskiej. Możliwe jest dalsze prowadzenie dotychczasowej działalności merytorycznej w tym obiekcie. To był wniosek, który musiał być wyraźnie sprecyzowany dla nadzoru budowlanego, no bo wiadomo, nadzór wymaga jasnych deklaracji. Rodzi się zatem pytanie na kanwie tego artykułu, czy zawsze wpływ ciśnienia akustycznego nie będzie miał znaczącego wpływu na konstrukcję obiektu, nie mówiąc już o elementach wystroju architektonicznego, czy zawsze go można pominąć. Odpowiedź brzmi krótko i jasno: nie zawsze. Nie zawsze dlatego, że wpływ tego poziomu Wpływ poziomu dźwięku zależy często, a może przede wszystkim od rodzaju konstrukcji. Przecież nie każdy obiekt zabytkowy ma w środku wbudowaną ramę żelbetową, która przenosi te obciążenia. I to sobie trzeba wyraźnie powiedzieć. Ja odwołam się do poprzedniego referatu, tego nie ma w materiałach, ale mamy chwilkę czasu. Proszę Państwa, pan z firmy Remers pokazywał nam wpływ na obiekty drewniane. W powszechnym pojęciu istnieje takie przekonanie, że ani drgania, ani akustyka obiektowi z drewna nie powinna nic zrobić. Nie ma, proszę Państwa, nic bardziej mylnego. Kiedyś wspólnie z kolegą Kaczmarczykiem, to znaczy on spowodował, że ja musiałem się zająć kościółkiem w Łabowej, która była. Obok prowadzono prace związane z wbijaniem pali czy grodzic pod most, który powstawał obok. Wszyscy specjaliści od samej konstrukcji, tam nie ma o czym mówić w ogóle, nie ma nic. Proszę Państwa, ten kościół, jak wiele innych kościołów drewnianych, w środku jest odeskowany, a na tych deskach znajduje się papier, na którym wykonano zabytkowe freski, mające już dziesiątki, jeśli nie setki lat. Wprawienie w drgania tych desek, podobnie byłoby z takim poziomem dźwięku, spowodowało, że każda z desek zaczęła drgać niezależnie i poprzerywała ten papier na złączach między deskami. I z fresków mamy nici. Trzeba było praktycznie nie do odnowienia, bo całymi liniami zostało to porozdzierane. Tylko z powodu drgania. Czy może się coś innego mogło stać? Oczywiście też, ponieważ kościół, co prawda konstrukcję ma z drewna, ale fundamenty ma murowane, w związku z czym również wpływ takich prac zewnętrznych na takie fundamenty będzie. W związku z tym proszę traktować, że nasz referat pokazuje pewną drogę do analizy, natomiast nie można przenieść jakby tych wniosków, które tu były dla Filharmonii, na każdy obiekt, bo to nie byłoby słuszne. Jeżeli ktoś miałby jeszcze wątpliwości, czy dźwięk może wpływać, czy nie na konstrukcję, to sięgnijmy do tak wiarygodnej księgi, jakim jest Stary Testament, Księga Jozuego. Lud wniósł okrzyk wojenny i zagrano na trąbach. Skoro tylko usłyszał lud dźwięk trąb, wniósł gromki okrzyk wojenny i mury rozpadły się na miejscu, a lud wpadł do miasta, każdy wprost przed siebie i tak zajęli miasto. To jest opis zdobycia Jerycha, czyli pokonania Annabitów przez wojska izraelskie. Proszę Państwa, oczywiście to były mury gliniane i one się rozpadły, że tak powiem, znacznie prędzej, ale nasze mury czasami też nie są całkiem odporne na te działania. Dziękuję bardzo.